Przedszkole numer osiemnaście przy ulicy Mielczarskiego zyska nową siedzibę. Rozpoczęcie prac zaplanowano na maj.
Tak, jest to inwestycja, która tak naprawdę jest wyczekiwana i bardzo się cieszę, że udało się na nią pozyskać środki z Funduszu Inwestycji Lokalnych. To jest tak około sześciu milionów złotych. Ten projekt również dotykał części żłobkowej i z programu Maluch uzyskaliśmy ponad milion sześćset tysięcy środków finansowych, plus wkład własny miasta, gdzie około dwudziestu trzech procent to są środki miasta, pozostałe pozyskaliśmy z zewnątrz. Dzisiaj przekazujemy wykonawcy plac budowy i tak naprawdę rozpoczyna się realizacja tego przedsięwzięcia. Będzie budowane nowe przedszkole wraz z żłobkiem, w sumie dwieście dziesięć miejsc, gdzie te stare przedszkole ulegnie rozbiórce, a będzie nowoczesne z materiałów ekologicznych przedszkole wraz z, z trzema oddziałami żłobkowymi, czyli ta oferta dla mieszkańców Zatorza będzie poszerzona. Będzie to przedszkole nowoczesne, czterdzieści procent mniej emisji dwutlenku węgla do atmosfery, bardziej również ekologiczne ze względu na to, że mniej zapotrzebowania będzie na energię cieplną. Zgodnie z umową firma, która podjęła się i wygrała przetarg, do końca listopada powinna zakończyć ten proces inwestycyjny.
Niedawno w Elblągu pojawił się nowy, piąty tramwaj zakupiony w ramach trzeciego etapu projektu poprawy zrównoważonej mobilności mieszkańców naszego miasta. To duży projekt, który miasto zrealizowało.
Tak, w sumie to były trzy etapy. Składaliśmy do Regionalnego Programu Operacyjnego nasze wnioski. Jednym z elementów było w sumie zakup pięciu sztuk nowych tramwajów. Właśnie ten piąty, ostatni, niedawno został dostarczony, przekazany tramwajom i jest w eksploatacji. Tak przypomnę jeszcze, że też nowa myjnia powstała w ramach tych projektów. Powstały trzy węzły przesiadkowe wraz z tablicami informacyjnymi, wiaty przystankowe. Także projekt dotyczył trochę szerszego niż tylko i wyłącznie tabor procesu inwestycyjnego. W sumie na komunikację przeznaczono właśnie w ramach inwest- tych inwestycji dwadzieścia sześć milionów złotych. Jest to potężna kwota, która zasiliła, no, mówiąc tak Najbardziej tramwaje i infrastrukturę związaną z tramwajami.
Tradycyjnie w kwietniu przyznane zostały stypendia kulturalne i sportowe.
Ponieważ jesteśmy w czasie trwającej pandemii, niestety nie mogliśmy przeprowadzić w takich normalnych, tradycyjnych warunkach przyznanie i wręczenie tych nagród kulturalnych. No i też tym, tym samym gala sportu uległa w jakiś sposób zamrożeniu na, na czas popandemiczny, ale patrząc na możliwości i wnioski, które były składane, przyznano, komisja wyłoniła dwudziestu dziewięciu laureatów nagród artystycznych, trzynaście laureatów stypendium kulturalnego i oczywiście przyznane były też i nagrody jako wydarzenie roku, kreator kultury. Także te niestety nagrody nie mogliśmy przyznać i wręczyć na ogólnym forum. Chcę pogratulować wszystkim artystom wyróżnionym, wszystkim, którzy uzyskali stypendia kulturalne, że, żeby dalej wzbogacali naszą, naszą kulturę. Na to przedsięwzięcie z budżetu przeznaczyliśmy dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Podobnie w kwietniu tradycyjnie odbywała się gala sportu. Przyznawaliśmy też y, nagrody i, i wyróżnienia, jeśli chodzi o y, najlepszych sportowców. Y, nagrody finansowe trafią do trzydziestu dwóch y, zawodników i trenerów, y, a kolejnych dwadzieścia osób otrzyma wyróżnienia. W tej grupie y, są reprezentanci y, takich dyscyplin jak kajakarstwo, judo, podnoszenie ciężarów, karate, lekka atletyka, ale również są reprezentanci y, osób niepełnosprawnych, y, których też y, cieszę się, że, że zajmują się sportem. Przyznaliśmy również trzydzieści stypendiów dla uzdolnionych zawodników i te pieniądze będą wspierać rozwój ich kariery zawodowej. Na wyróżnienia i stypendia wydaliśmy z budżetu sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Ja również gratuluję trenerom, zawodnikom, działaczom, którzy podejmują wysiłki, żeby nasz sport elbląski, który, który mamy, się rozwijał. Miasto co roku finansuje właśnie utrzymanie całej bazy sportowej. Jest to, myślę, duża pomoc, jeśli chodzi o rozwój dyscyplin sportowych.
Powstały w ubiegłym roku trzy nowe boiska. Myślę tu o szkole podstawowej numer osiemnaście dwadzieścia jeden, szkolnym ośrodku szkolno-wychowawczym. Myślę, że te obiekty pozwalają na, na jeszcze lepsze rozwijanie umiejętności sportowych. Już funkcjonuje od dwa tysiące osiemnastego roku sportowa szkoła numer trzy, podstawowa, i również zespół szkół, gdzie będzie włą-, gdzie jest włączone już od pierwszego września będą nabory, ogólniak, który będzie dalej kształcił w kierunku sportowym. Jest to takie bardziej kompleksowe i obejmujące wszystkich, którzy chcą rozwijać sport właśnie.
W budżecie obywatelskim dwa tysiące dwudziestego przewidziano remont muszli koncertowej w Bażantarni. Zmiany widać gołym okiem.
Tak, bardzo ładnie wygląda ta muszla w tej chwili po zakończeniu prac, bo faktycznie one się zakończyły. W budżecie obywatelskim wygrała muszla w konkursie. No, całość y, zamknęła się kwotą około siedemset czterdzieści pięć tysięcy złotych. Muszla jest takim elementem y, już historycznym, bo wpisana jest do rejestru zabytków. Była już w kiepskim stanie technicznym, y, wymieniano konstrukcję, wymieniano poszycie dachowe, jak i też y, również przywrócono y, kolory takie, które były pierwotnie, kiedy ta muszla była budowana. Mam nadzieję, że pandemia, która na dzisiaj też w jakiś sposób ogranicza różnego rodzaju koncerty i możliwości, to tutaj pandemia, mam nadzieję, będzie się kończyć i ta muszla będzie mogła być wykorzystywana właśnie na różnego rodzaju imprezy kulturalne, żeby młodzież, dorośli, będąc w bażantarni, również mogli z tego korzystać.
czwartego maja ruszył telefon zaufania dla dzieci i młodzieży. Z jakimi problemami młodzi elblążanie mogą dzwonić?
Tak, samorząd uruchomił telefon zaufania dla dzieci i młodzieży. Wiemy, że młodzież w tym okresie pandemicznym również narażona jest na różnego rodzaju psychiczne oddziaływanie. Myślę tutaj o depresjach, o różnych takich stanach, które mogą być problematyczne dla młodych ludzi. I dlatego pomocy przez telefon udzielają specjaliści z Towarzystwa Przyjaciół Dzieci, żeby w takich sytuacjach, kiedy młody człowiek, dziecko Potrzebuje wsparcia poprzez rozmowę telefoniczną, poprzez rozmowę ze specjalistami. Mogli skorzystać z porad. Pomoc udzielana będzie we wtorki i czwartki w godzinach od dziesiątej do szesnastej, w soboty od dwunastej do osiemnastej. Zachęcamy właśnie młodzież, dzieci, które napotkały w swojej, w swoim życiu problem, z którymi nie, nie potrafią sobie same poradzić, o korzystanie z tego telefonu. Również myślę, że dzieci, które potrzebują też i wsparcia, jeśli chodzi o potrzebę pomocy czy przemocy. Niejednokrotnie różnie to się w rodzinach dzieje. Zachęcam do korzystania, specjaliści na pewno pomogą. Numer telefonu zaufania to pięćset siedemdziesiąt cztery sześćset dziewięćdziesiąt cztery siedemset siedemdziesiąt cztery.
Wybranie tego numeru to pierwszy krok do tego, żeby uzyskać pomoc. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję.